Osiedle Moments położone jest na warszawskim Targówku. To doskonała propozycja dla wszystkich tych, którzy marzą o własnym domu z ogrodem w spokojnym miejscu, z dala od zgiełku miasta, bez konieczności przeprowadzki poza Warszawę. Do centrum najłatwiej dojechać metrem z nieopodal położonej stacji. Niestandardowa architektura budynków, innowacyjne rozwiązania ergonomiczne oraz korzystanie tylko z wysokiej jakości materiałów to tylko niektóre elementy wyróżniające to osiedle o podwyższonym standardzie. Przestronny salon z kominkiem oraz bardzo dużymi oknami, zapewniającymi doświetlenie całego pomieszczenia, stanie się ulubionym miejscem, w którym wypoczywasz w Twoim nowym domu. Okno narożne w kuchni znacząco zwiększa widoczność. Widzisz cały front przed budynkiem. Kuchnia jest subtelnie odseparowana od przestrzeni jadalnej. Dysponujesz także bezpośrednim wyjściem do ogrodu, służącego Twojej codziennej rekreacji, który nie jest uciążliwy w utrzymaniu. Ogrodzony jest gabionami wypełnionymi naturalnym kamieniem. Na piętrze dysponujesz przestronnymi pokojami. Okna w całym domu podzielone są w przemyślany sposób. Dolna część jest nieotwieralna, co pozwala na zagospodarowanie parapetu. Podjazd zrobiony jest z kostki brukowej. Brama garażowa ma ponadprzeciętną wysokość, umożliwiającą wjazd aut z bagażnikiem dachowym. Na dachu jest przeszklony ogród zimowy z dopływem światła dziennego oraz cafe point. Może on służyć jako suszarnia. Jest tam też kotłownia, w której jest miejsce na pralkę. Po wyjściu na taras możesz zrelaksować się widokiem na bezkresny horyzont, podziwiać zachód słońca. Życie składa się z codziennych chwil, a dom to idealne miejsce, by je tworzyć. Zadzwoń pod numer siedemset dwadzieścia dwieście cztery dwieście cztery i dowiedz się więcej.